Podobno dzieci nie rozumieją pojęć abstrakcyjnych. Moim zdaniem to nieprawda. Moim zdaniem nikt nie rozumie pojęć abstrakcyjnych. To znaczy ich rozumienie jest zawsze dwustopniowe. Najpierw musimy je sobie przetłumaczyć na jakiś konkret, a dopiero ten konkret jest przez nasz rozum rozumiany. Wie to każdy nauczyciel i w szkole podstawowej, i na uniwersytecie, że pojęcia abstrakcyjne należy tłumaczyć. Czy są to proste, ale przecież abstrakcyjne liczby, czy skomplikowane koncepcje filozoficzne. Każdy wie, że dobrze jest przetłumaczyć je na przykład na konkretne obrazy jabłek czy zapałek. To właśnie obrazy pozwalają zrozumieć. Wiedzą to także wszyscy językoznawcy i literaturoznawcy, którzy zajmują się teorią metafory. Ale pod abstrakcyjnym pojęciem może się kryć także nie tyle obraz, ile zestaw konkretnych czynności czy zachowań. Pojęcie jest nazwą gromadzącą je, uspójniającą, nadającą im znaczenie. Bywa też, że i definiującą tego, kto je wykonuje. Tak jest z patriotyzmem. Pojęciem stosunkowo młodym, bo osiemnastowiecznym, ale szalenie ważnym w określonych momentach historycznych. Szczególnie takich narodów jak nasz, o dość skomplikowanej historii. Miało ono istotne znaczenie, gdy nasza tożsamość narodowa była zagrożona, a o Polskę walczono. A teraz pozostało w podręcznikach szkolnych jako słowo klucz do rozumienia dawnej literatury czy historii. Czy to jednak znaczy, że we współczesnej, wolnej Polsce jest bezużyteczne? Autorka książki Kto ty jesteś?, znakomita Joanna Olech, udowadnia, że tak nie jest. Że trzeba je przedefiniować, że trzeba przestać w jego kontekście mówić o przelewaniu krwi i przestać potrząsać kajdanami. Że zachowanie patriotyczne to zachowanie prospołeczne. Kasowanie biletów, pomaganie innym, niemarnowanie wody, sprzątanie po swoim psie, uczenie się. Zwykłe, proste czynności, jak i proste są ilustracje Edgara Bąka. O tak rozumianym i widzianym patriotyzmie jako konkretnym zestawie zachowań można mówić nawet dzieciom, a właściwie przede wszystkim dzieciom. Przy okazji możemy po cichutku sprawdzić, czy i my sami zachowujemy się patriotycznie.